Cześć! Uczysz się niemieckiego i myślisz, że już dużo wiesz, aż tu nagle trafiasz na falsche Freunde, czyli fałszywych przyjaciół tłumacza. To słowa, które wyglądają lub brzmią znajomo, ale w niemieckim znaczą zupełnie coś innego. Zobaczmy językowe pułapki, które mogą doprowadzić do niezłego zamieszania. Zaczynamy od 10 słów od A do D.
Abonnement.
Jakbyśmy zobaczyli tylko napis, to bylibyśmy pewnie przekonani, że to jest nasz polski abonament, na przykład telefoniczny lub RTV, ale nie. To jest prenumerata, na przykład gazety, subskrypcja, na przykład YouTube'a, albo bilet miesięczny.
Akkurat.
Słowo oznacza staranny, dokładny, a nie jak po polsku dokładnie, właśnie.
Akkurat. Artist.
Artysta, rzeczywiście, ale uwaga, tylko cyrkowy.
Bank.
Tak, to rzeczywiście jest bank finansowy, taki jak my znamy, ale również ławka, stół warsztatowy, mielizna i ławica, więc kontekst jest kluczowy. A jeśli się natkniesz na
Basilikum.
przepisie kulinarnym, to wiedz, że mowa o bazylii, a nie o bazylice.
Blatt.
To liść, arkusz, kartka papieru, a nie nasz polski blat. A jeśli ktoś mówi, oznacza to coś kolorowego, a nie nawoływanie do buntu.
Bunt. Dom.
To po niemiecku katedra, a nie dom, więc warto uważać na to, szczególnie gdy pytasz o drogę.
Delegation.
To grupa osób reprezentujących jakąś zbiorowość, ale w żadnym wypadku nie delegacja służbowa. Czas na słówko, które może sprawić wiele zamieszania.
Drücken.
Zwróćcie uwagę na dwie kropeczki przy U i wtedy to znaczy nacisnąć, uścisnąć, uwierać, a nie drukować. Bo drukować to
Drucken.
dla niewprawionego ucha jest to drobniutka różnica, ale jednak jest. Czas na słowa od E do J.
Effekten.
To papiery wartościowe, obligacje, a nie efekty. Ale zwróć uwagę, że tylko jedna literka N na końcu stwarza nowe słowo, nowe znaczenie.
Etat.
Nie znaczy naszego etatu, posady, tylko budżet. Masz plamę na koszuli? W takim razie jest to, a nie flek w bucie.
Fleck.
A teraz bez żartów.
Glut.
To żar, a nie to, co nazywamy glutem.
w języku polskim. A jeśli rozmawiasz o pogodzie i słyszysz, to chodzi o stopnie temperatury, a nie o nasz polski grad, czyli opad.
Grad.
A to słówko chyba najbardziej zaskakujące z tej serii, czyli świerszcz.
Grille.
Zwróć uwagę, że to jest jeden świerszcz, a jeżeli chodzi o grille nasze polskie w liczbie mnogiej, to końcówka jest w niemieckim s, więc znowu jedna literka, a tak dużo znaczeń.
Handlung.
A teraz czynność, działanie, akcja albo czyn, a nie handlowanie.
Hinauskomplimentieren.
Słyszymy tutaj komplementować <laughs> trochę, ale to oznacza grzecznie wyprosić, skłaniać do wyjścia, bo hinaus to jest wyjście.
Interesse.
To zainteresowanie, hobby albo korzyść, zysk, ale w żadnym wypadku interes rozumiany jako biznes, jako firma, na przykład prowadzić własny interes, prowadzić własną firmę. To po niemiecku tak nie powiemy.
Jackett.
To ostatnie słówko i oznacza marynarkę męską, a nie żakiet damski. I to tyle, jeżeli chodzi o część pierwszą. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że teraz łatwiej będzie Ci unikać tych pułapek językowych, a na koniec mam coś specjalnego. Jeżeli interesujesz się nauką i pracą w Niemczech, to polecam bezpłatny program edukacyjny Główka pracuje, który pomaga Polakom rozpocząć duale Ausbildung na łatwiejszych zasadach. Duale Ausbildung to system kształcenia, który łączy naukę w szkole z praktyką w firmie. Dzięki temu możesz od razu zdobywać doświadczenie zawodowe, uczyć się niemieckiego w praktyce i jednocześnie zarabiać, co jest super. To świetna okazja, by się rozwijać zawodowo i otworzyć sobie drzwi do wielu możliwości w Niemczech. Więcej informacji znajdziesz na stronie internetowej naszego programu. Link jest w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i powodzenia w nauce języków. Cześć!